For redeployment.
No, to mało powiedziane.
Okay, get ready to move, yeah?
No teraz ten strefa wyja. Nie zdążymy chyba nawet dobiec.
Fura.
That was too close.
You've got gas moving in.
Typy jeszcze lecą.
Spotted heavy armor.
Tu se kupili ciężarówkę.
No.
A mnie w pizdę.
We don't have any.
Jedzie fura.
I'm out of stock out.
Kurwa, by podnaprawił, to byśmy podjechali, nie?
O kurwa.
O, Gazamir. Uuu.
Ojeny.
Jedzie gazonia teraz pali jak sto pięćdziesiąt.
Safe zone relocated.
A, w pizdę.
Bez ciężarówki to nie da rady. Jego powinien, Dawida powinien resać się pierwszego.
Dobra, ja doszedłem do strefy, ale...
Hold still, you're gonna be okay.
Fajnie.
Teraz was chyba spali.
Dobra, już nas spali wszystkich, kurwa.
Ło, ale szybko faktycznie. Nie, jak będziemy biec, to nas nie spali.
Ona takiego grzyba dowaliło znowu tego samego.
No kurwa, bym naprawił wtedy furę, to byśmy dali radę. A, to jeszcze fura stoi, kurwa mać. Zaraz nas rozjebie jak kaczki.
Oni gonią kogoś. To nas mogą nie zauważyć. Ma ktoś C cztery?
Nie mam, to zużyłem na tamtą furę.
Dobra, odjeżdża. Czy odjedzie?
Kurwa.
You've got gas inbound. Safe zone relocated. Redeployment authorization has been revoked. No more second chances.
Kurwa, i prawie mamy na ten.
Ale już chyba było, że nie można ten, nie można już kupić chyba. Strzelają do mnie.
Gas is closing in.
Kurwa.
Our team's in the safe zone.
Uuu.
Ale go ustrzelił. Ty, ga... Oni w gazie nie są?
No tak.
Co to dobrze?
Dobra, dostał chyba ten kierowca. Stoi sama fura.
Resa go chyba. No, resa go. Zostawił się, jest tu na dole.
Ta.
Tu strzelać mu w łeb. Niżej.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
No.
Kurwa, za drzewem tam.
Wysiadł znowu. Strzelaj tą furę, może wybuchnie przy tym.
Jeden leży tam za...
Nie masz czym przywalić mu?
Losing ground.
Tam na górze jeszcze jeden, kurwa.
Everyone get to the safe zone. Move it.
Kurwa, no nie wierzę to jest.
Inny team. Inny team teraz.
W sumie może ciężarówkę rozjebie.
Only four enemies remain.
W łeb, w łeb strzelaj.
You know what.
Jednego im rozjebałem.
Team wipe. Strzelać furę, bo fura chyba teraz została. Jak nie.
Ale gaz, gaz. Nie, czy za daleko.
To gaz zje, tam to dobrze.
That's a win. Proper job.
To, to już koniec był, ty.
<laughs>
<laughs> Nawet nie wiedziałem, ty, że to już ostatni byli. <laughs>
Good game.